Witamy was w kolejnym odcinku, z nami, ze mną jest Alankas,
Siema.
Kapi,
Witam.
Oficer Boruwa, Sparky Beetle.
Elo.
Jo. Czemu Sparkly Beetle? Ej!
No, czytam po nazwach, tak?
Haha, cześć siemanko, cześć chmurka.
No. Aka chmurka.
Ej, chmurka.
No i ja, Rast.
Witamy cię serdecznie.
Ogólnie to tak.
Ogólnie to tak.
Kacper... Gdzie ty jesteś, kutasie? Tu jest.
<laughs>
Chmurka.
Ale magię montażu my robimy.
Jo, jo.
Chmurka i reszta z grai jest w pizdu daleko za, za górami, za lasami, za morzami. Za...
Koleżanko i kolego, idź składać może lepiej klocki Lego.
Dalej do roboty.
Ja
To. Ty się już w końcu i coś zrób.
No, ty ciągle siedzisz, niepewna.
Ja. Nie, no proszę.
Nie
Tyle.
Zjebałbym Julię z fotela.
Dobra, w sumie i, i tak mówiąc, że muszę nałożyć blura, to, to i tak muszę nałożyć blura. No.
No tak czy siak musisz.
No tak, tak.
Bo zaczęliśmy gadać w pizdu, a w pizdu może być źle wyłapane przez Team YouTube.
Bo w filmie trochę blurów będzie, bo będziemy gadali o dosyć dużych stawkach, których nie, nie da rady, żeby nie wypikać.
Pomyśleć, że na Minecrafcie można się dorobić, nie?
Co?
Pomyśleć, że można się na Minecrafcie dorobić, tylko trzeba umieć typowo idealnie odcinki wycentrować.
Tylko trzeba mieć do tego ludzi.
No i chęci, nie? A to swoją drogą.
Domki będą budowane za dwa dni.
Jakie?
Dzień dobry, czy macie może lody?
Nie. Nie mam.
Czy może lody? Bo ja mam
Nie mam lodów, o czym ty mi koleś tu gadasz?
dwa złote.
Nie mam dwóch złotych.
Zobaczysz to z tym razem komputerem tam, że zapokój.
Chcesz to, chcesz mi pomóc? To chodź do mnie.
To chodź do mnie.
Ja też. Gdzie jesteście?
Nie, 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 Alan, zostajesz z Emilą.
Nie, nie, nie.
Ale to już jest skończone.
No nie jest skończone.
Kaczor Donald.
Prawie. A na razie nie ma nic.
Emila, powiedz Alanowi, co ma robić.
Daj mi trochę.
Wzorowałeś całe?
I leć na niższe
No.
Ile
piętra
Widać?
niższe piętro robić to, to samo.
robić to samo, co ja robię tutaj, dobra? Nie, po prostu...
Mega, zrobiłem ulepszoną wersję tego domku, którą zbud- który był wcześniej zbudowany.
Nie! Po prostu masz tam postawić.
Polecam. Polecam, wybudowałem lepszą wersję domku, który był zbudowany dotychczas.
Tylko że to nie nikt z nas nie budował, wiesz?
Że to
Nie wiem.
znowu budowały.
Czyli ogólnie trochę klocków drewna.
Kacper, czy ty zrobisz w piwnicy to, co mieliśmy zrobić?
Jadą świry, jadą.
W piwnicy to co mieliśmy zrobić?
Ale po nagrywkach pojadą.
No, ale wleci Wiksa po nagrywkach.
No.
Wiesz, co w piwnicy zostawiłem?
Co?
No, dosłownie.
Zrobisz...
Co?
Myślimy o tym samym, co wielkie mózgi i myślę podobnie, nie?
Zrobisz
Dokładnie. Zrobisz wielkiego Snoop Dogga w piwnicy?
I a co jakbym sobie pierdyknął tutaj drzewo do góry?
do...
Kacper. Zrobisz Big Snoop Dogga w piwnicy?
Zajebałbym sobie tropikalne drzewo.
Zrobisz Big Snoop Dogga w piwnicy?
Jeśli wiesz, co mam na myśli.
Jeśli wiesz, co mam na myśli.
Która to jest? osiemnasta. Ja.
No. Tak, skończyłem, ja je dopiero zacząłem.
Myślę, że o tych godzinach będziemy puszczać odcinki.
Nawet tego piętra nie skończyłam?
Na zdrowie. Tak, nie pytajcie, czemu sobie samym na zdrowie powiedziałem.
No właśnie, na zdrowie.
Ej, ale serio, ja, zobac- ja chcę zobaczyć, jak wygląda po prostu... Jak to się nazywa? Tropikalne drzewo walnięte na tym, na górze. Mączka kostna. Dupnę sobie jedno wielkie drzewo na środku.
Ja to prawie skończyłam.
Tylko że jeszcze, moja droga, musisz zrobić całą górę.
To jeszcze.
Musisz zrobić tak jak ja. Co?
O, ja... Ej!
Bo robimy wszystkie piętra tak jak są?
Czego?
Pole grawitacji. Się coś zbagowało.
Wolę.
Kacper, Kacper powiedział, że on sobie sam poradzi.
Postaw się.
Tak.
Ale ja umiem.
A ja sobie postawiłem drzewka. Ja sobie stawiam drzewka po prostu, okej? Będzie, będziecie mieli fajnie osłoniętą kolejkę.
To też muszę zrobić?
No,
Ale tak jak ja. Nie, te, nie tym twoim sposobem.
Ale tak jak ja. Nie jestem sobie sposób.
Kubuś.
Co chcesz, Kacper?
Dobrze, ja robię jak chcę chyba.
Nie, masz zrobić tak, tak żeby było dobrze.
Co chcesz to? Masz zrobić tego.
Da się.
Się nie da.
Tak.
No postaw to.
No dobrze, ale masz zrobić tak jak jest.
No, Najprawdopodobniej się drzewo postawiła.
Zaraz. Co jest?
Co jest?
Mówisz o tych kilku drzewkach, co postawiłem?
No chyba cię pojebało.
No chyba się to...
Nie.
No chyba tak.
Ile on postawił drzew?
A, nadal się nie postawiłem, no co za... Gówno skończone. Chciałem tu jeszcze pierdyknąć takie duże drzewko, jak jest tutaj, ale coś się postawić nie chce.
Tak.
Wiesz co? Nie wiem czemu.
Może kwestia, może kwestia przestawienia sadzonek? No co za... Badziew za dwa złote.
<laughs> Badziew za dwa złote.
Tak,
Postaw się do jasnego czorta.
To chuja wafla.
Do chuja, do chuja trefla.
Kasper, ale będziesz miał blurowanie.
Kasper, ale...
Ale się fajnie drzewko postawiło. No zaje fajnie. Dziękuję. Czy ja postawiłem tropikalne drzewo, a jak postawił się normalne?
Sobie.
Prawie, że. Tak. O.
Nie wiem, choć się domyślę.
Nie wiem.
Nie wiem, choć się nie domyślaj. Po prostu. Dziękuję.
Co Jula, dość?
Radość.
Co to? Jak my teraz?
No.
No.
S? Robię wam dżunglę. Robię sobie dżunglę na, na górze swojej chaty.
Na chacie sobie robisz dżunglę i chuj.
Na chacie sobie
Zrobiłem sobie mie miejską dżunglę i mówię, jojo.
Dlaczego ty tego nie robisz?
zrobię co innego.
Robię co innego.
Boże, Boże, jak to się nazywało? To było dobre.
To wracaj do Emilii.
Wracaj do mnie.
A Emila coś robi?
Tak.
To yy, tepnij mnie.
Mamo.
Mamo, tepnij mnie.
Mamo.
Dobra, wy zwijacie za dwadzieścia minut, co nie?
Dobra, wyzwijam.
Ja w sumie nie wiem dokładnie, o której.
Hmm.
Więc no.
Ale fajną sobie dżunglę tu die odwaliłem.
No.
No.
Mówiłem ci, że będzie coś lepszego niż było. Dwie sobie jedną dżunglę przed chatą.
O ja, ej, ale to fajnie wygląda.
O jo.
A, w sumie to samo do tego bardziej.
Ej, ale ty oświetl...
Ale, ale to...
osłoniłeś to. Mam pomysł.
No. Bombowca. Bomba klap.
A.
O. Jak to elegancko wygląda.
Kacper, wiesz co będzie jeszcze bardziej elegancko wyglądać?
Pierdyknę jeszcze jedno wielkie drzewo.
Pierdyknę choinkę na dachu.
Choinka na dachu. To dziki są w śmiechu.
Mm, mm, mm.
Nie no, nieźle to wygląda. Domek w dżungli.
dziesięć minut.
Ojej, oj.
Nie uduś się tylko.
Ale ktoś tam się dławi.
Tylko się nie uduś, bo będziemy mieli nie, nie, nie jednego pracownika mniej.
<laughs> No właśnie. <laughs>
Tak zwaną siłę wykonawczą. Kurde, ale to zarąbiście wygląda. Naprawdę.
Eee, raz, dwa,
Jest.
I kręcę domek.
raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem,
Zwijasz z serwera już?
No.
dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na siedem, na...
No to wychodź z rozmowy. Wychodź z rozmowy.
Dobra. Ojej. To tak, raz, dwa. Raz, dwa.
No dosłownie nieźle.
Dwa.
Masz miejską dżunglę pod chatą.
Ja mam, ja mam świąteczną dżunglę na dachu hotelu.
Okej.
No to ja mam dżunglę pod chatą, na przykład, nie? A tu! Ej, to przez chwilę wyglądało jakbyś plantacja zioła. Nie pytaj.
Kacper! Ej, ale nie no, przyznasz, fajnie to wygląda.
No wygląda to spoko, a co to jest? Teraz czas na boisko jak w Harrym Potterze. Nieźle. Zrobił sobie ten.
Ogólnie jutro robiłem grę terenową.
Grę terenową odwalił.
Jutro, jutro jak wrócisz z zawodów możesz. No. Nie obiecuję na sto procent.
O, to śmiesznie wygląda w sumie. Se tak patrzysz z dachu hotelu, a tu dżungla.
Można, ale
Schodzisz na dół, patrzysz, a tu domek w dżungli. Zajebisty pomysł.
No.
Naprawdę. No taki pomysł tylko Kacper mógł wpaść.
Mam pomysł na wielką donicę. Emi, używam twojego Ventiego tymczasowo jako donicę. Na święta Venti zmienia się w doniczkę. Co ty na to, Emi?
I ogólnie na bogato pójdę. Mam dach, dach z trawy i
Emi.
Mm?
ziemi.
Venti się zmienia w wielką doniczkę na święta.
Lol, okej. Okay. P, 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 p.
Para pa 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 pa.
Kacper?
Mm.
Hmm.
Pomożesz mi?
Ej, czaj, że mi napisało W, W, E, E?
W jednej chwili pomyślałem, że to. Wiesz co.
Tak.
Muszę łe.
Kacper, jak zrobić tak, żeby były takie gigantyczne plony jak ty masz?
Łe.
A, musisz cztery postawić obok siebie.
Cztery, cztery bloki w tak jeden na dwa na dwa po prostu. Drzewko musisz postawić. Czyli cztery sadzonki obok siebie jakby.
Kacper.
Tylko nie obok siebie, że w rządku, tylko po prostu taki kwadracik mały.
No wiem, zdaję sobie sprawę. Kacper, patrz to.
Co, plantację robisz? Plantację drzewek robisz?
Nie, robię wielką choinkę w niedokończonej figurze Emilii.
Pierdyknij ją tu.
Nie, ja wiem, gdzie ją pierdyknę.
Zrobię drzewo na drzewie. Mogę zrobić drzewo na drzewie na drzewie?
A rób co chcesz.
Dobrze, zrobimy tropikalne drzewo. Takie wysokie w chuj. Do limitu budowania. Brzmi jak plan? Wiem.
Dobra.
Nie no, ale bez kitu zrobię chyba. Bo mi się nudzi.
Patrz to, chodź na scenę, Kacper.
Pierdyknij. Widzę to! Chłopie! Chłopie, coś ty zrobił!
Chłopie, wiesz, że my to możemy zrobić bardziej naturalnie.
I bardziej naturalnie już tego nie zrobisz.
Wiesz co, Kacper, mam pomysł.
Ja pierdzielę.
Mm, gdzie jest to drewno, Boże?
Jakie?
Takie.
Jakie srakie.
Kacper, chodź mi na kalendarz adwentowy na chwilę pomóż.
Chętnie. Czekaj, w którą to stronę było? A tutaj.
Łap dirta i leć.
What is this?
Łapaj dirta i lecimy.
A, robimy po prostu wielką, wielkie choinki na tym.
Robimy plantację choineczek.
Robimy choinkę.
No, żebyś wiedział.
Robimy wielką choinkę. I dawaj robimy te, właśnie drzewo na drzewie.
Ale tutaj?
No tutaj.
Dobra.
Kurwisną choinkę zrobimy. Lepszej jeszcze nie widzieliśmy na tym serwerze.
Robimy... No, jedna z największych choinek na serwerze stoi na wiosce świątecznej, nie wiem czy wiesz.
No to tu będzie jeszcze większa stać. Przypominam ci, że my lecimy pod limit budowania.
O kurwa. Czyli lecimy maksa choinek.
No tak. Lecimy choinka na choince na choince.
Choinka...
O.
Co? <laughs> Gdzie to ma sens? Ojej, czekaj, nie, stój.
A czy musi to mieć sens?
Oczywiście, wszystko ma sens.
Nie no, chodzenie do szkoły nie ma sensu, więc...
Wszystko ma No właśnie, chodzenie do szkoły nie ma sensu.
Dobra, faktycznie nie wszystko ma sens. <laughs>
Ej, nie tak. Tu to stawiamy. W tym miejscu.
O. Cześć.
Choinka na choince. Spontaniczne pomysły są zawsze najlepsze, pamiętaj. Kubuś.
Pamiętam.
Postaw. Choinka na choince. My to jesteśmy łby.
Nie chcę nic mówić, Kacper, ale my...
Dobra, ty.
Ja stawiam mączkę.
Nie mamy, nie mamy kontentu na odcinek, już mamy. Zabijamy nudę na odcinku.
No żebyś wiedział, lecimy po rekord Guinnessa.
Lecimy te. Robimy największe drzewko, jakie widzieliśmy w Minecrafcie aktualnie.
Drzewko do nieba.
Stawiaj. Ja! Ale wielkie się zrobiło. Jesteśmy ponad chmurami już. Pozdro. Jest sto dziewięćdziesiąta trzecia kratka dopiero.
A jaki jest limit?
Dwie, e, trzysta dwadzieścia.
O kurwa.
No, wykurwiście będzie.
Dochodzimy do tej górnej warstwy chmur.
Naba.
Haha, głównej warstwy chmur, haha.
Oj, wyszczepiliśmy zresztą.
Haha.
Czekaj, postawię świerki. Nie no, nie niszcz tego. To się przecież zamieni, patrz.
Albo tak.
Eee, um.
Mówiłem?
Czekaj, zlecę na ziemię.
Um, będzie to wykurwiście duże.
Kurwa, to jest do kurwi <laughs> dużo. Tej, ile to jest choinek?
Jestem na aktualnie na dwieście trzydziestej pierwszej kratce, nie?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Mi się już nie ładują te drzewa.
sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Mm.
Jestem na starym limicie budowania tak naprawdę.
Na, stał, na starym limicie, nie?
Bez kitu. No, już jestem ponad starym limitem.
Kacper, to jest dziesiąta choinka, jaka staje.
Teraz jeszcze staję kolejna.
Za szybko kliknąłeś. Weź się, zniszcz tam ten jeden klocek.
Ja dobrze, ja robię to w ogóle.
I teraz postaw mączkę. O.
Tak.
dwadzieścia dużo się zrobiło. My jesteśmy prawie limit budowania, nie? Hit. Hit nad hitami. Postaw.
Ponad stary limit.
To może być jedno z ostatnich drzew tutaj, które będziemy stawiać w tym momencie. O, i tu będzie ostatnie drzewo, które postawimy, nie?
Tak?
Tak bez kitu. No.
Skąd wiesz?
Mam koordynaty. Patrz.
O, w końcu to nie wygląda jak wasz... Wasze coś, co, co przerasta i na górę.
Ej, nie postawimy, ale beka.
Na, na głowę.
No postawmy kilka mniejszych.
Nie no, jeszcze jest duży zapas. Kacper, zjebaliśmy Minecrafta.
Nie no, tu już jest limit budowania, patrz. O. Tu, tu spróbuj sobie postawić bloki. No nie postawisz już. Tu już jest limit budowania, Luju. Jesteśmy trzysta osiemnasta kratka aktualnie.
Emi, tepnij się do nas.
Robimy koronę.
<coughs>
No i, no i teraz skocz na dół.
Ui.
Duże drzewko my żeśmy zrobili. Do kontentu.
Wiecie co? Spoko, tylko że jakoś to drzewko nierówne. W sensie liście tak trochę ogłosone.
O to chodziło, wiesz? Taki był zamiar.
Dziwnie to wygląda trochę.
Robię koronę drzewa, lol.
Jakby ost- ostatnia partia wygląda spoko.
Widzowie, zrobiliśmy najwyższą choinkę znaną ludzkości.
Akurat wybudowałem. Aktualnie u nas na serwerze to jest największa choinka, to na pewno.
No, znanej...
Tylko, tylko mało estetyczna.
Ale jest.
Ale mało estetyczna.
Dobra, my wykorzystaliśmy limit budowania trzysta dwadzieścia kratek, nie? Tak bez kitu. Ej, ale tu, tu ten... Mi się aż te drzewa teraz dopiero zaczęły ładować. Bez kapy. Z sześćdziesiąt... Zaraz zobaczę, z której dokładnie kratki my zaczęliśmy to budować.
Dziś.
Już.
Z trzynastej kartki zaczęliśmy. Dobra widzowie, myślę, że to na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Mam już nagrane parę satysfakcjonujących nas klipów. Co, w- jesteście za, żeby skończyć już na dzisiaj nagrywać?
Tak.
W siedemdziesiątej piątej klatki my zaczęliśmy to robić.
Tak?
Alan, za chwilę kończysz.
Co? Okej.
Dobra. Nagrywał dzisiaj dla was raz, czyli ja, Alan,
Nara, generalnie.
Chmurka
<laughs> Cześć, cześć.
i Kacper.
Ja.
Na razie. Dzięki za oglądanie.
Yo.
Bye.